Spotkanie Nysy Zgorzelec z mistrzami Polski drużyną Śląska Wrocław było punktem kulminacyjnym obchodów 40-lecia klubu.
Zostaliśmy zaproszeni na mecz pokazowy w związku z 40. rocznicą powstania klubu Nysa Zgorzelec. Dla nas, jako dla Śląska Wrocław, Nysa Zgorzelec jest to jeden z punktów, w którym istnieje fanklub także Śląska Wrocław, więc możliwość grania w takim meczu i zrobienia święta dla wszystkich kibiców i zarówno Nysy Zgorzelec, jak i Śląska Wrocław jest naprawdę sporą szansą i wyróżnieniem.
Klub powstał w 1972 roku jako międzyzakładowy klub sportowy Nysa Zgorzelec. Obecnie pierwsza drużyna seniorów Nysy występuje w rozgrywkach Ligi Okręgowej. Zawodnicy ze Zgorzelca grali także w czwartej lidze i jeden sezon w trzeciej lidze.
40 lat minęło, to bardzo piękny okres dla piłkarzy Nysy, dla mieszkańców Nysy, dla mieszkańców powiatu zgorzeleckiego, dla wszystkich naszych sympatyków. Przeżywaliśmy chwilę zwycięstw, gorycze porażki, odnieśliśmy najwyższy sukces. 10 lat temu awansowaliśmy na 30-lecie do trzeciej ligi. No w tym roku jesteśmy w czwartej lidze.
Jubileusz jubileuszem, a rywalizacja rywalizacją. Wrocławianie od początku spotkania mieli zdecydowaną przewagę na boisku. Zawodnicy Nysy praktycznie nie potrafili opuścić własnej połowy boiska. Mistrzowie Polski spokojnie rozgrywali piłkę i szukali sobie dogodnych okazji do strzelenia gola.
Bardzo trudno jest porównywać te dwie drużyny. Mówiąc pół żartem, pół serio, można powiedzieć, że nawet świetna defensywa i bardzo dobry bramkarz, bo bardzo dużo dzisiaj pracy ma. Natomiast absolutnie próba porównywania drużyn, których dzieli kilka lig, jest bardzo, bardzo trudne, ale ambitna, ambitna grupa chłopców, którzy z przyjemnością chcą sprawić radość pozostałym kibicom.
Jubileusz był okazją do gratulacji, wielu ciepłych słów i życzeń.
Zwycięstw, utrzymania się i zwycięstwa w czwartej lidze. O awansie na razie może do trzeciej ligi nie myślmy, ale naprawdę wspaniałych emocji kibicom, samych zwycięstw i dużo, dużo sportowej walki i sportowych wspaniałych emocji.
Prezes Nysy Zgorzelec po meczu był zadowolony z postawy swoich zawodników, którzy pokazali ducha walki i rywalizacji na boisku. Andrzej Tyc podziękował również zawodnikom i działaczom mistrza Polski.
Dzisiejszy mecz serdecznie dziękuję kierownictwu WKS Śląsk za to, że zaszczycił nas swoją obecnością. Gra z mistrzem Polski na jubileusz 40-lecia to jest coś, co sobie można wymarzyć.
Ostatecznie Śląsk Wrocław pokonał 3-0 Nysę Zgorzelec. Wszystkie bramki padły w drugiej połowie meczu. Fani futbolu, którzy pojawili się na stadionie przy ulicy Maratońskiej, mogli nabyć m.in. oficjalne pamiątki klubowe Śląska Wrocław. Mecz oglądało ponad 1000 osób.